Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się wirusem C M V, w szczególności kwestią wrodzonego zakażenia C M V, która jest najgroźniejszą postacią infekcji tym wirusem. Wirus C M V, czyli cytomegalowirus, należy do grupy wirusów herpes, e, zwanej też, e, grupą H H V, czyli Human Herpes Virus, i oznaczony jest numerkiem pięć. Materiałem genetycznym wirusów z tej grupy jest D N A, przez co wirusy te mogą wbudowywać się do D N A i wchodzić w stan latencji, czyli uśpienia, aby następnie doszło do reaktywacji wirusa. Wirusem cytomegalii można zarazić się poprzez kontakt bezpośredni, w tym kontakty seksualne, przez krew, preparaty krwiopochodne, a nawet przez przeszczepione narządy. Uwaga, właśnie to jest najczęstsza infekcja związana z przeszczepieniem narządów. Szczególnie istotna jest właśnie też możliwość zakażenia wertykalnego, czyli zakażenia płodu przez matkę w czasie ciąży. Jest to możliwe, ponieważ wirus C M V może przechodzić przez łożysko i takie właśnie zakażenie jest najniebezpieczniejsze dla płodu. Ponadto do zakażenia może dojść również okołoporodowo poprzez, y, właśnie śluz szyjkowy oraz podczas karmienia piersią. Wirus po dostaniu się do organizmu gospodarza namnaża się w komórkach układu odpornościowego i tkanki limfatycznej górnych dróg oddechowych, aby po okresie inkubacji wynoszącym dwadzieścia do sześćdziesięciu dni dać objawy. Warto pamiętać, że w dziewięćdziesięciu procentach infekcji C M V przebiega tak naprawdę bezobjawowo, a tylko w tym niewielkim odsetku zaobserwujemy objawy, które łudząco przypominają zakażenie wirusem E B V, czyli mononukleozę zakaźną. Będzie to zmęczenie, gorączka, limfadenopatia, hepatosplenomegalia, czyli powiększenie wątroby i śledziony, zapalenie gardła i migdałków, czyli tak zwany zespół mononukleozopodobny. Objawy tych, tej infekcji utrzymują się przez mniej więcej dwa do sześciu tygodni i stopniowo ustępują, przy czym to podwyższone parametry wątrobowe czy też zmęczenie może utrzymywać się jeszcze przez jakiś czas. Ten zespół mononukleozopodobny tak naprawdę leczymy do, tylko objawowo i zazwyczaj nie stosujemy leczenia przeciwwirusowego. Tak jak mówiłem, najbardziej niebezpieczne jest wrodzone zakażenie płodu cytomegalowirusem. Właśnie najczęściej do czynienia mamy z transferem wirusa na płód przy pierwotnej infekcji, do której dojdzie właśnie w czasie ciąży. Wtedy ryzyko zakażenia płodu sięga nawet pięćdziesiąt procent. Natomiast jeżeli chodzi o przebyte C M V i jego reaktywację z zakażeniem płodu, to taka szansa jest jeden do dwóch procent, więc naprawdę niziutka. Czyli kojarzcie, że zazwyczaj jest to pierwotna infekcja matki wirusem C M V, która jest właśnie w ciąży. Tak naprawdę około dziewięćdziesiąt procent wewnątrzmacicznych zakażeń C M V jest bezobjawowa, ale jest niestety to dziesięć procent pechowców, u których ta infekcja będzie miała właśnie groźne skutki.
E, wśród problemów, e, tak naprawdę objawowych szczególnie jest to istotne, kiedy tak naprawdę doszło do zainfekowania płodu, czy to doszło na początku ciąży, czy pod koniec ciąży. Na początku, szczególnie pierwszy, drugi trymestr, e, to zakażenie wiąże się często z ciężkimi uszkodzeniami ośrodkowego układu nerwowego, a nawet poronieniami czy obumarciem płodu. Taki friendly reminder, pamiętajcie to na gineksy i położnictwo. Zgon płodu do dwudziestego drugiego tygodnia ciąży to jest poronienie, natomiast po dwudziestym drugim tygodniu jest to już obumarcie płodu. Natomiast w drugim, trzecim trymestrze choroba głównie związana jest z uszkodzeniami narządów, zapaleniami płuc, siatkówki, opon mózgowo-rdzeniowych, niedosłuchem czy zapaleniami wątroby. Ale co z położniczego punktu widzenia jest tak naprawdę istotne, że infekcja C M V może prowadzić do przedwczesnego również porodu, czy też jugru, czy tam intrauterine growth restriction, czyli wewnątrzmacicznego ograniczenia wzrastania płodu. Ym, I właśnie z tym wrodzonym C M V też przede wszystkim należy kojarzyć jako najważniejsze takie długotrwałe skutki, które mogą się ujawnić u dziecka, to problemy ze słuchem i uszkodzenia narządu wzroku, jakieś zapalenia siatkówki, naczyniówki, zmętnienia rogówki i wiele, wiele innych, których właśnie przyczyną może być wirus, tak? Zawsze też pamiętajcie, mm, o takich problemach właśnie jak żółtaczka, osutka plamicza wynikająca z małopłytkowości, niedokrwistość hemolityczna, hepatosplenomegalia, czy właśnie te zakażenie ośrodkowego układu nerwowego u dziecka. No ogólnie jest bardzo, bardzo nieciekawie, jeżeli do tego zakażenia dojdzie i będzie ono objawowe. Jeżeli chodzi o diagnostykę wrodzonej cytomegalii, to badania we krwi matki to przede wszystkim badanie poziomów przeciwciał, szczególnie I G G i I G M przeciwko C M V. Obecność I G M-ów świadczy o bardzo świeżym zakażeniu. W przypadku również występujących I G G, które pojawiają się dopiero po I G M-ach, to badana jest ich cecha, która nazywa się awidnością. No ale cóż to jest ta awidność? No właśnie, to jest jakby taka siła, z jaką nasze przeciwciała wiążą konkretne antygeny wirusa. I wyobraźcie sobie, że im dłużej antygen jest w naszej krwi, tym te przeciwciała wiążą go lepiej, silniej. E, właśnie wtedy nabierają wysokiej awidności po infekcji trwającej mniej więcej trzy miesiące. Dlatego jeżeli mamy mm, wysoką awidność, świadczy to o tym, że ta infekcja trwa dłużej niż trzy miesiące, natomiast niska awidność świadczy o tym, że ta infekcja jest świeższa niż trzy miesiące i właśnie ta niska awidność I G G razem z I G M-ami wskazuje na to, że powinniśmy bliżej przyjrzeć się płodowi i sprawdzić, czy nie doszło do infekcji tego płodu wirusem. Dlatego najlepiej między dwudziestym pierwszym a dwudziestym drugim tygodniem ciąży wykonać amniopunkcję i pobrać właśnie płyn owodniowy i wykonać badanie P C R pod kątem właśnie obecności D N A wirusa C M V. Ostatecznie potwierdzenie wrodzonego zakażenia C M V daje nam wykonanie badań do trzech tygodni po porodzie i wtedy też izolujemy D N A wirusa metodą P C R z różnych wydzielin, też z krwi, płynu mózgowo-rdzeniowego, ale czasami też na przykład z płynu gałkowego, jeżeli podejrzewamy, jeżeli są, podejrzewamy infekcję C M V, na przykład u dziecka, które ma jakieś problemy ze wzrokiem zaraz po urodzeniu. Dodatkowo badane są również przeciwciała i tam właśnie też wysokie poziomy I G M-ów zaraz po porodzie przeciwko C M V świadczą właśnie o wrodzonej infekcji. No dobra, powiedzieliśmy sobie, jak potwierdzić infekcję, ale czy można to jakoś leczyć i w ogóle kiedy leczyć? No na szczęście da się leczyć, ale u kogo leczymy? Leczymy cytomegalię u dzieci, które po urodzeniu doświadczają zaburzeń neurologicznych, niedosłuchu, problemów z oczami czy zakażenia, które jest uogólnione. Stosujemy wtedy walgancyklowir w formie doustnej lub gancyklowir dożylny. Walgancyklowir to jest tak naprawdę jakby wersja taka pierwotna, taki prolek, który dopiero w wątrobie zostanie przerobiony w gancyklowir, więc jakby widzicie, rozumicie, że jak podamy P O, czyli per os, czyli doustnie, i zostanie to wchłonięte w przewodzie pokarmowym i trafi do wątroby, to tam zostanie właśnie aktywowane do gancyklowiru, a podając właśnie dożylnie lek, właśnie omijamy to krążenie wątrobowe. Najlepiej, żeby podane leki były jak najszybciej po narodzinach i po potwierdzeniu zakażenia. Leczenie prowadzone jest minimum sześć miesięcy, chociaż często wydłuża się do trzech do sześciu miesięcy. I badania pokazują, że leczenie walgancyklowirem, które trwa sześć miesięcy, najlepiej rokują właśnie te dzieci w perspektywie długoterminowej, jeżeli chodzi o poprawę jakichś takich ubytków słuchu czy ogólnej oceny neurorozwojowej. No przy czym niestety u dzieciaczków, u których jednak objawowa jest ta infekcja C M V, to już u sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent będzie miało ostatecznie ubytki neurologiczne, również mogą być ubytki słuchu, które jednak zostaną na stałe. Na koniec wspomnę o grupie pacjentów, u których C M V może być szczególnie niebezpieczne. Są to pacjenci H I V dodatni z istotną wiremią i obniżoną ilością limfocytów C D cztery, no i mają oni niestety duże ryzyko rozwinięcia ciężkiej infekcji wynikającej z reaktywacji zakażenia C M V. Szczególnie niebezpieczne jest zapalenie siatkówki wywołane C M V, które często może prowadzić do ślepoty, dlatego bardzo istotne u osób właśnie z niskimi pod-, poziomami limfocytów C D cztery jest również badanie dna oka, żeby właśnie wykluczyć ewentualnie dziejące się właśnie zapalenie siatkówki.
Ponadto może dochodzić do zapalenia błony śluzowej przewodu pokarmowego, układu nerwowego czy zapaleń płuc. Tutaj oprócz leczenia C M V istotna jest również odpowiednia terapia antyretrowirusowa, ale no nie będę o niej teraz dużo mówił, bo będzie to w odcinku poświęconym wirusowi H I V i, i, i chorobie AIDS. Ostatnia rzecz, którą jeszcze chciałem Wam wspomnieć, taki haczyk, o który bardzo lubią pytać na egzaminach, to jest tak, że często w komórkach, które są zainfekowane C M V, pojawiają się wtręty cytoplazmatyczne, które w barwieniu tkanek hematoksyfiliną i eozyną dają obraz oczu sowy, widoczny właśnie na tym obrazku. W sumie na tym obrazku to wygląda bardziej jakiś, nie wiem, alien, kosmita, coś takiego. Ale jak wpiszecie sobie w Google'a C M V Owl Eyes, że jakby po angielsku oczy sowy, no nie, no to będzie jeszcze dużo większych obrazków, ładniejszych, ale jakby ze względu na copyrighty nie mogłem ich umieścić w filmie, więc sobie pooglądajcie je. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Chciałem podsumować paroma słowami, że przede wszystkim pamiętajcie, że infekcja C M V tak naprawdę u dorosłych w większości jest bezobjawowa, czasami może dawać ten mononukleozopodobny zespół, który tak naprawdę leczymy objawowo. Najbardziej niebezpieczne i to, co najbardziej powinniście kojarzyć z C M V, to jest infekcja wrodzona u dzieci, która przede wszystkim prowadzi do uszkodzeń neurologicznych, w tym uszkodzeń słuchu, uszkodzeń wzroku i jest leczona lekami przeciwwirusowymi. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!